Dzień dobry, Piotr Karlewski, Superauto, eksperci od finansowania samochodów. Dziś prezentuję Państwu Iveco Daily w najbogatszej wersji oraz zabudową typu laweta. Szósta już generacja Iveco Daily charakteryzuje się wielkim logo na centralnym miejscu maski, a także chromowanymi elementami na przednim grillu. Mamy również strukturalny przedni zderzak, a także reflektory przeciwmgielne w technologii LEDowej. O Wasze bezpieczeństwo dba również przedni radar, a praktyczny element to stopień ułatwiający umycie przedniej szyby. O widoczność w nocy dbają nowe, w pełni LEDowe przednie światła. W prezentowanej wersji są felgi aluminiowe 16 cali z polerowanymi ramionami. Mamy także wstawki ze strukturalnego plastiku na nadkolach oraz na boku pojazdu. Mamy również olbrzymie boczne lusterka na wysięgnikach, abyście lepiej widzieli przestrzeń za Waszym pojazdem. Kabina w naszym Daily zabudowana jest także schowkiem oraz sypialnią. Aluminiowa zabudowa lawety ma długość 5,9 metra. Mamy również LEDowe lampki obrysowe, a także element bezpieczeństwa, barierki pod lawetą. Pod lawetą zamontowane jest również koło zapasowe. Załadunek niższych pojazdów umożliwi Wam regulowane tylne zawieszenie. Z tyłu pojazdu jest belka z oświetleniem, a także rejestracją. W centralnym miejscu jest hak do holowania przyczepy oraz dwa najazdy. Element bardzo istotny z punktu widzenia kierowcy to lampki obrysowe. Mamy także dodatkowe oświetlenie z tyłu pojazdu. Z prawej strony pojazdu mamy dwa schowki. W pierwszym z nich pasy do mocowania przewożonego samochodu, w drugim zaś rzeczy przydatne w codziennej pracy. Zapraszam na lawetę. Na płycie lawety znajdują się otwory, które umożliwiają zamontowanie blokady do przewożonego pojazdu. W sercu naszej lawety zamontowana jest wyciągarka z możliwością regulacji po całej szerokości. Za pomocą pilota mogę również zdalnie sterować pracą wyciągarki. Dodatkowym elementem jest możliwość załadowania przyczepy, podpięcie jej pod hak, a także gniazdo zasilające oświetlenie. Mamy również okienko do sypialni, a także zamontowane dodatkowe oświetlenie na górze oraz po bokach lawety. Zapraszam do wnętrza. W prezentowanym pojeździe zamontowany jest 3-litrowy silnik diesla o mocy 180 koni mechanicznych. Moc przekazywana jest na tylne koła za pośrednictwem przekładni automatycznej Iveco Hi-Matic. Skórzana multifunkcyjna kierownica, z prawej strony ustawienia tempomatu, z lewej zaś komputera pokładowego oraz telefonu komórkowego. Przed oczami kierowcy mamy bardzo czytelne zegary. Pomiędzy nimi zamontowany jest wyświetlacz pokazujący wszystkie informacje z asystentów podróży, spalania, a także komputera pokładowego. Dotykowa stacja multimedialna obsługująca Apple CarPlay oraz Android Auto. Z tego poziomu także ustawienia radia, multimediów, nawigacji oraz pojazdu. Poniżej znajdziemy trzy pokrętła do sterowania pracą klimatronika. Mamy także ogrzewane boczne lusterka oraz specjalną kieszeń, w której zamontowany jest tachograf. Jeszcze niżej zamontowane są dwie półki oraz dwa gniazdka 12 V.
Z myślą o kierowcy w nowym Daily jest również wiele schowków. Dwa duże w drzwiach, a także na desce rozdzielczej oraz jeden schowek przy nogach kierowcy. Przed pasażerem są także trzy schowki, jeden zamykany, półeczka, a także dolny schowek również zamykany. Przy podsufitce zamontowany jest także duży schowek. Nowe Iveco Daily stworzone jest długie trasy, tak więc fotel kierowcy jest amortyzowany oraz posiada regulowany podłokietnik. Za fotelami zamontowane jest także pełnowymiarowe łóżko dla kierowcy, jest również schowek, a także szyberdach. Na postoju o komfort termiczny dba Webasto. Nowe Iveco Daily to bardzo ciekawy samochód dostawczy z nutką włoskiej elegancji, stworzony do ciężkiej pracy. Superauto, kilka tysięcy nowych samochodów dostępnych od ręki, dlatego każdy z Was znajdzie superauto dla siebie, które dowieziemy Ci pod dom. Do zobaczenia!